Dzień dobry, chciałabym dzisiaj z Panią przeprowadzić wywiad o Pani zmarłym mężu. Pani mąż, pan Bronisław, był bardzo znanym mszczonowskim stolarzem. Proszę nam opowiedzieć o nim i o jego pracach.
Tak. Proszę pani, był naprawdę dobrym rzemieślnikiem. Jednym może z najlepszych, ponieważ jak wrócił z niewoli, proszę pani, on miał tylko praktykę zaliczoną we Mszczonowie. Był 5,5 roku w niewoli, no i pracował tam w różnych warsztatach też i stolarskich, bo pracował u gospodarzy swoją drogą, a potem wybór był, gdzie kto chce pójść. No ponieważ stolarz, więc z tego. No i naprawdę nauczył się dobrej roboty. Dobrej roboty. I ta robota niestety nie dawała jeszcze takiej satysfakcji, że mógł uczyć, szkolić uczniów, tylko pracować samodzielnie. No ale ponieważ organizowany jest taki kurs we Mszczonowie, ja już nie pamiętam dokładnych dat, proszę pani, więc mówię, Bronek, czy tak, czy inaczej, chociaż ja jestem dużo młodsza od ciebie, mam tylko to średnie wykształcenie, bo gimnazjum kończyłam w Warszawie, co prawda. Najpierw chodziłam tutaj do szkoły, po 2 latach właśnie przeszłam do gimnazjum do Warszawy, do państwowego gimnazjum. Mówię, Bronek, ty tak samo stawaj do egzaminów jak wszyscy inni. No, ale oni mają, mówi, przygotowane te kursy swoje, ale ja mówię, nie. W końcu ja mówię, czy tak, czy inaczej, musisz chodzić razem z nimi na te spotkania i coś może skorzystasz z tego. On mówi, cóż ja mogę skorzystać, jak mam tylko sześć klas szkoły podstawowej. Ja mówię, oni też nie mają więcej tej szkoły, tylko tyle. No i w końcu on chodził na te spotkania. Ja pewnego razu, jak zaszłam, patrzę, on nie siada za stołem ze wszystkimi innymi, tylko chodzi sobie i dookoła i śmiechy urządza.
Ja mówię, Bronek, jak tak można, jak tak można? A on mówi, cicho bądź, cicho bądź. I przyszły egzaminy, proszę pani, on zdał najlepiej. Najlepiej zdał. I ten kierownik egzaminów, Barczewski, pamiętam, nazywa się, Radkiewicz, proszę wystąpić. Wy wszyscy inni, mówi, bierzcie udział, bierzcie wzór z tego Radkiewicza, który naprawdę jest najlepszym rzemieślnikiem, najlepszą robotę wykonuje. Zdał bardzo dobrze. No niestety, proszę pani, ale przeważnie cały czas warsztat pędził jednoosobowy tylko. Ja cośkolwiek, co prawda pracowałam 10 lat w księgowości i potem już nie, naprawdę mając troje dzieci musiałam przerwać tą pracę. Jedno dziecko mi umarło w międzyczasie, prawda, wtedy panowała taka choroba błonnica, difteryt, tak, tak.
Dużo ludzi na to umierało.
I ona, ta średnia właśnie umarła mi.
Ile lat miała?
Niestety, proszę pani, pozostałe dzieci, moja córka do gimnazjum tak poszła,
Dzień dobry.
skończyła maturę, zrobiła, no i co? Do pracy. Ponieważ ja się dobrze uczyłam, proszę pani, i w ślad za tym, proszę pani, wiedzieli, że ja pracowałam w księgowości.
Zakłada Bednarek. Znaczy tak, znaczy, bo tak, bo u mnie jest babcia i ona nie może chodzić, więc ona mi otwiera drzwi.
Ona do banku niech idzie na kasjerkę. Żeby na kasjerkę pójść, proszę pani, trzeba
Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo.
znaczy poręczenie hipoteczne. Dobrze. Już wszystko przygotowane, już jest załatwione. Dowód osobisty. Ona ma 17 lat. Nie mogła być przyjęta. I ja wtedy, niewiele myśląc, proszę pani, oby dopędzić ten rok jej nauki, tej, znaczy pełnoletności, że mogła pracować, wzięłam kiosk na Sienkiewicza, ten kiosk, co jest teraz ta kwiaciarnia tam. Proszę pani, i tam pracowałam 21 lat. Ten jeden rok ona dopędziła i zaraz ją zabrali do banku, wszystko tam było przygotowane i pracowała w tym banku do emerytury. Ja też emeryturę sobie wypracowałam, bo mając, proszę pani, lata pewne,
Babcie.
Znaczy ja miałam 3 czy 4 lata, proszę pani, w sklepie kontyngentowym za Niemców pracowałam.
Bo mówiła. Później coś tam
Tak, potem pracowałam 10 lat w księgowości, z przerwami, ale pracowałam.
A to samo
I 21 lat, proszę pani, prowadziłam kiosk.
jakby to ponieważ jakiś adwokat, tak?
Kiosk, prawda, prowadziłam bardzo dobrze, nawet ze srebrną odznaką, proszę pani.
Coś ci podobno mówił. Tak, ale to jest dla ludzi.
Tak, zasłużonego pracownika, bo ja pracując, proszę pani, przez 21 lat ja grosza manka nie płaciłam.
Ona podobno ma jakiś numer do jakiegoś.
Tak pracowałam.